Kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na pierwszego vloga. Dzisiaj mamy poniedziałek i jest pora lunchu. Od poniedziałku do piątku pracuję zdalnie w ciągu dnia i obecnie jestem na przerwie. Zazwyczaj ten czas wykorzystuję na przyrządzenie obiadu. Obiad już mam gotowy, także pomyślałam, że w tym czasie, ponieważ pozostało jeszcze kilkanaście minut, pokażę Wam, co dzisiaj do mnie przyszło. Zamówiłam ramkę na puzzle i nowe firanki. Nowe firanki założę w kuchni i w sypialni. Ja zaraz pokażę Wam puzzle, które złożyłam. To są puzzle, które kupiłam przed świętami. Zamierzałam złożyć pięćset puzli, pięćset części. Niestety nie mogłam ich znaleźć, były tylko po tysiąc, także stwierdziłam, że, że spróbuję. Zajęło mi to chyba dwa tygodnie, co prawda nie codziennie, ponieważ również w święta pracowałam, także myślę, że nie jest to aż taki zły czas. Zamówiłam teraz ramkę. Ramka jest w kolorze walnut. Myślałam, żeby powiesić ją tutaj w kuchni, um, natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, żeby jednak powiesić je jeszcze właśnie w livingu. Także zobaczymy. Nie wiem, czy starczy mi czasu, żeby otworzyć to już dzisiaj, także myślę, że zostawię to sobie już na jutro. Wczoraj zdążyłam Wam tylko pokazać zawartość tych paczek. Dzisiaj będę przykładać puzzle do ramki i myślę, że jeżeli zdążę, to jeszcze, to jeszcze założę nowe firanki. A więc tak, jak widzicie, ramka jest jeszcze ofoliowana. Zdejmę z niej zaraz folię i włożę puzzle. Byłam przekonana jednak, że ta ramka przyjdzie z białym tłem, więc nie wiem, czy po prostu teraz tymczasowo włożę puzzle tak na razie, żeby było, czy zamówić białe tło, czy może jednak Włożę kartki zwykłe? No nie wiem. Nie wiem, zobaczę. Myślałam, żeby tutaj powiesić tą ramkę, żeby tak wypełniła troszkę tutaj tą wnękę. Okej, a więc tak to wygląda. Wydaje mi się, że dobrze wygląda. Myślałam, próbowałam jednak zrobić jeszcze z kartkami, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać na białym tle, aczkolwiek wydaje mi się, że, że w ten sposób jest lepiej. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie. Zostało mi jeszcze powieszenie, przymocowanie tego. Niby mam na czym zawiesić. Wydaje mi się, że jednak poczekam na mojego narzeczonego, ponieważ nie wiem, czy powiesimy to na tym, czy może wymyśli coś innego. Um, także zobaczymy. Pokażę Wam może jeszcze, jak to wygląda na stojąco, żebyście mniej więcej wiedzieli, mieli jakiś taki mniej więcej zarys tego, jak to będzie wyglądać, jak, jak już będzie powieszone. To wygląda. Wydaje mi się, że dosyć fajnie to wyszło. Obraz jest dosyć duży, także powinien idealnie wpasować się w tą wnękę i ją wypełnić. Został jeszcze ostatni mały szczegół. Tam, gdzie było. I o. No dobrze, mam jeszcze chwilkę. Także wstawię pranie i, i wracam do pracy. Witajcie w środę, mamy parę minut po siódmej. Dzisiaj witam się z Wami troszeczkę wcześniej, ponieważ jadę zrobić zakupy i pomyślałam, że wezmę Was ze sobą.
Zakupy w Morrisonie zrobione. Mamy godzinę ósmą, teraz jedziemy do polskiego sklepu. Zazwyczaj właśnie przyjeżdżam najpierw do Morrisona, ponieważ on jest od siódmej. Polski sklep jest od ósmej, także dzięki temu już mam z głowy i mogę spokojnie zdążyć przed dziewiątą na dziewiątą do domu, żeby rozpocząć pracę. Także co? Ruszamy. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Ja już w domu, szybko pokażę Wam jeszcze, co kupiłam, ponieważ zostało mi piętnaście minut, niecałe. Także tak, najpierw zakupy z Morrisona. Chipsy, jajka, sałatę. Chociaż część pewnie już widzieliście. Grzaneczki, bo będę robić zupę krem z pomidorów. Kupiłam świeże pieczywo, ale także w pół garmazy-, garmazyryjne. Chyba tak, chyba tak to się nazywa. Ponieważ jak zabraknie świeżego pieczywa, to dobrze jest w ciągu tygodnia upiec sobie świeże. Mleko lacto-free, długa historia z tym mlekiem, może kiedyś Wam opowiem. Jogurt naturalny, serek, cytryny, ziemniaki, mięso. Ponieważ kurczaka już mam, więc kupiłam tym razem tylko mielone mięso, cebula czerwona musi być. I teraz tak, polski sklep, wiadomo, polski chlebek, chałka, uwielbiam chałkę, ogórki, będę robić mizerię, Troszkę owoców. Kupiłam gruszki tym razem. I śliwki. Kabanosy myśliwskie, krakowskie, śmietanę, bo będzie mi potrzebna do pulpetów w sosie pieczarkowym, śmietana. A przepraszam, to jest śmietanka, nie śmietana. Powiedziałam śmietankę? Śmietanę? Koperek, serek topiony, drugi serek topiony, ser, szynka, salami. Mam przerwę i pomyślałam, że do Was zajrzę. Jednak nie na długo, ponieważ chciałabym skorzystać z okazji i zobaczyć, czy mają w ogóle coś ciekawego na stronie H and M-u. Otrzymałam gift card i chciałabym go wykorzystać. Nie będę jednak kupować nic na siłę, także jeżeli nie będzie nic ciekawego, to po prostu przeczekam. Jeżeli uda mi się znaleźć coś ciekawego, to myślę, że nakręcę dla Was open boxa w weekend, a jeżeli nie, to po prostu dołączę e, nagranie, pokażę Wam, co kupiłam w, w następnym vlogu. I tak, w ogóle dzisiaj mamy przepiękną pogodę. U mnie jeszcze dzisiaj widnieją ozdoby świąteczne. Jutro będę już je zdejmować. Także myślę, że zrobimy taki mały clean with me. Jutro mam również dzień wolny, także troszeczkę więcej mi tutaj będzie. Mam nadzieję, że uda mi się. Chciałabym zrobić ciasto jeszcze. Myślałam nad tiramisu. Także tak. Jednak wieczorem, po południu, po południu wieczorem, pod wieczór będę jechać do drugiej pracy, także to nie jest tak, że będę mieć cały dzień wolny, aczkolwiek będę mieć troszeczkę więcej czasu. E, I tak, to chyba tyle na dzisiaj. Także widzimy się jutro. Hejka, witajcie w czwartek. Tak jak wczoraj wspominałam, biorę się dzisiaj za sprzątanie. Pierwszym moim pokojem, od którego zacznę, jest sypialnia. Zapraszam.
Pościel na zmianę sobie już uszykowałam. To są te same nowe firanki, co w kuchni. Tydzień zaczynam w ten sam sposób, a więc zbiorę najpierw ubrania, włożę je do kosza, przetrę kurze, lampę, zmienię pościel, odkurzę i to w sumie byłoby na tyle. Także bez zbędnego przedłużania zaczynam. Pomieszczenie numer dwa to łazienka.
Kolejnym pomieszczeniem powinien być pokój numer dwa, aczkolwiek nie będę Wam go dzisiaj pokazywać. Zajrzymy sobie do niego kiedy indziej. Mogę uznać, że góra w takim razie jest zrobiona, zostały mi tylko schody do odkurzenia, także przechodzimy na dół do salonu. Zacznę od rozebrania choinki, zdejmę wszystkie ozdoby świąteczne, przetrę kurze. Idziemy do ostatniego pomieszczenia, którym jest kuchnia.
Tak, kochani, wygląda ostatnie posprzątane pomieszczenie. Powiem Wam, że jestem zmęczona i głodna, także lecę się kąpać, ogarnąć. Pewnie zrobię sobie coś na szybko do jedzenia, odsapnę chwilę i biorę się za robienie ciasta. Ja już wykąpana, najedzona, tiramisu zrobione. Jeżeli chcielibyście zobaczyć mnie, jak przyrządzam ciasta, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że pierwszy vlog się Wam podobał i że zobaczymy się w następnym. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Buziaczki, kochani, do zobaczenia w następnym.